Cześć.
Cześć.
Dzisiaj moim gościem jest bardzo wyjątkowa postać, mianowicie Wojciech Grenda, współzałożyciel, współtwórca aplikacji G D P R Risk Tracker, a jednocześnie też specjalista do spraw bezpieczeństwa informacji i I T. Dzisiaj z Wojtkiem porozmawiamy trochę o samym Risk Trackerze, ponieważ jest jego twórcą, więc chcielibyśmy się dowiedzieć trochę więcej. Wojtek, miło mi Cię widzieć.
Cześć, Jarku. Jeszcze raz dzień dobry.
Powiedz mi, jak powstał Risk Tracker? Jaka była potrzeba? Skąd on się w ogóle wziął?
Początki Risk Trackera sięgają czasów przedrodowych.
Czyli to który był rok? dwa tysiące siedemnasty?
dwa tysiące siedemnaście, osiemnaście. Wiadomo było, że rozporządzenie wchodzi i w zasadzie tyle. To znaczy niewiele ponadto. Jak wiadomo, RODO jest bardzo neutralne technologicznie. Nie ma tam konkretnych wskazówek. Bardzo szybko okazało się, że to, co musimy zrobić, żeby być RODO ready, my, mówię tu o Kancelarii Lubasz i Wspólnicy, bo tak naprawdę współodpowiedzialnym za stworzenie Risk Trackera jest Kancelaria Lubasz i Wspólnicy, znana łódzka kancelaria, która, no, jeśli chodzi o ochronę danych osobowych, to, to myślę, że można to powiedzieć śmiało, jest liderem na rynku.
Mhm. Tak, potwierdzam.
Szybko okazało się, że potrzebujemy skrojonej pod RODO, pod rozporządzenie analizy ryzyka. Analizy ryzyka, która będzie narzędziem do wykazywania zgodności z rozporządzeniem.
Wejdę ci w słowo. Wcześniej rozumiem, że tą analizę ryzyka robiliście jak?
Wcześniej nie było takiej potrzeby. Wcześniej, czyli w momencie, kiedy była, obowiązywały jeszcze stare przepisy, czyli ustawa o ochronie danych osobowych z dziewięćdziesiątego siódmego roku, tam takiego narzędzia nie było.
Okej.
Natomiast analiza ryzyka jako narzędzie, no to jest właśnie ta potrzeba wynikająca bezpośrednio z rozporządzenia. I skoro pytasz, jak robiliśmy to wcześniej, czyli pytasz pewnie, jak robiliśmy to przed Risk Trackerem, to oprócz tego, że tę metodykę trzeba było wymyśleć i to kilka ładnych miesięcy nam zajęło, żeby opracować taki sposób analizy ryzyka skrojony czy dopasowany pod rozporządzenie. I oczywiście zaczęliśmy w Excelu.
Okej.
W arkuszu kalkulacyjnym. Ten arkusz natychmiast rozrósł się do takiej postaci, że to było nie, niezarządzalne i padł pomysł, dobra, zróbmy z tego produkt, zróbmy z tego aplikację, coś.
Tutaj się uśmiecham a propos tego Excela, bo na co dzień spotykamy instytucje i inspektorów, którzy nadal w tym Excelu pracują, tak?
Prawda, wielu z takich klientów, przesiadłszy się z tych ogromnych Exceli na, na, na Risk Trackera, potwierdza, że to jest lepsza droga. Natomiast oczywiście Duża rzesza, duża rzesza specjalistów nadal używa Excela i okej. Natomiast wiadomo, że Excel jest do wszystkiego i można tam robić listy zakupów i, i nie jest to dedykowane narzędzie.
Tak.
No ma swoje słabości.
Okej.
Ja nie chcę na ten temat dyskutować.
Pewnie. Wróćmy do tego dwa tysiące osiemnastego roku. Wchodzi rozporządzenie. Ja pamiętam, co się działo wtedy. To był totalny chaos. Wszyscy wiedzieli, że będzie RODO. RODO to taki wielki potwór, który nagle przyjdzie i nas tutaj wszystkich, że tak powiem, zagryzie, porwie do ciemnej jaskini. Wszyscy próbowali się w jakiś sposób przygotowywać. Duży chaos, wchodzi rozporządzenie, wszyscy żyją, potwora nie ma. Jak to jest z tym RODO i z Risk Trackerem? Czy to faktycznie nie było takie straszne, czy, czy, czy jakby wszystkim się udało jakoś przez to przejść?
Ja bym powiedział, że to były fale. Ponieważ byliśmy przyzwyczajeni do tej starej ustawy, to w pierwszej fali wszyscy rzucili się na robienie papierów.
Okej.
Niestety podeszli do tematu zupełnie z drugiej strony, tworząc tomy dokumentów tak naprawdę polityki bezpieczeństwa, takie powiedziałbym zupełnie nieoparte na rzeczywistości, takie z szablonu, takie na półkę, takie do segregatora.
Okej.
No ale pewnie dlatego, że łatwiej było przejść z tej starej, starego sposobu, tam były zbiory danych, dużo różnych rzeczy było jawnie opisanych, że trzeba to robić, poziomy bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. No więc próbowaliśmy, mówię my, bo oczywiście również ta fala nas porwała, tworzyć dokumenty, zupełnie wykrzywiając to, co RODO mówi.
Okej.
A RODO mówi, zbadaj swój, swoje procesy, zmapuj je, czyli wydziel to, co robisz w ramach swojej organizacji, organizacji administratora. Jakie czynności przetwarzania, bo tak to się nazywa w rozporządzeniu, jakie czynności przetwarzania masz i zastanów się w kontekście tych czynności, co tam się dzieje. Opisz je, zobacz, czy wszystko jest poprawnie, zanalizuj ryzyko, słowo klucz, analiza ryzyka i dzięki temu wykaż, że jest ok, albo wykaż, że nie jest ok, ale wiedz, dlaczego nie jest.
Okej.
Więc ta druga fala takiej refleksji po tym amoku rodowym była taka, że dobra, okej, potrzebujemy analizy ryzyka. Analiza ryzyka stała się słowem, takim buzzwordem, takim pojęciem, które trzeba było w jakiś sposób zagospodarować. Więc my już jesteśmy w tym momencie, mówię znowu my, Risk Tracker i kancelaria, że wiemy, że ta analiza jest potrzebna. Mamy ją w Excelu, ale to jest bardzo niewydajne.
Okej.
Działa, ale słabo, słabo się tym zarządza, to jest mało podatne na zmianę, no i chyba też nie do końca eleganckie. Pada pomysł, zróbmy z tego aplikację.
Ponieważ, no, tak mnie zatytułowałeś na początku, mam doświadczenie w tworzeniu oprogramowania, szybko budujemy zespół, który wspólnie z kancelarią będzie odpowiedzialny za stworzenie takiej aplikacji, ale to jest zespół specjalistów I T, e, czyli osób związanych właśnie z programowaniem, takich, które są w stanie taką, taką aplikację stworzyć.
Okej.
To było tak, że pierwsza wersja tej aplikacji powstała jako praca inżynierska naszego kolegi, teraz głównego architekta G D P R Risk Tracker, ale takie były okoliczności, że szukał tematu na, na, na swój dyplom.
Okej.
Mówię, dobra, okej, mamy akurat, dobrze się składa, zróbmy, zróbmy taką aplikację, która będzie zarządzać ryzykiem. I coś takiego faktycznie powstało. To było takie bardzo wstępne proof of concept, który my gdzieś na różnych, my, ja i Dominik Lubasz, w różnych miejscach pokazywaliśmy i to się spodobało. Mówimy o roku dwa tysiące osiemnastym. Mówimy o początku roku dwa tysiące dziewiętnastego i wtedy pada ostateczna decyzja, robimy Risk Trackera. Spróbujmy zdążyć na pierwszą rocznicę RODO.
Okej. Udało się?
E, czyli no nie udało się. <laughs> Wiadomo, że dziewięćdziesiąt procent projektów w I T niestety ma opóźnienia. Ale udało się wystartować we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku z wersją, którą nazywamy Risk Trackerem jeden. W pełni komercyjną wersją, która tę analizę ryzyka w taki ułożony przez nas sposób umożliwiała wykonanie takiej analizy ryzyka. I ta aplikacja przez parę naście, parę dziesiąt miesięcy zdobyła no, sporą rzeszę klientów. Ale okazało się, że jest no, błędy młodości, pierwszy nasz tego typu produkt. Okazało się, że musimy go zmienić, poprawić.
Okej.
Wiesz, są klienci, są oczekiwania, są potrzeby. Też działaliśmy trochę, wrócę znowu do tego początku. No, to, co wymyśliliśmy, gdzieś nie było ostatecznie do końca osadzone w realiach. W związku z tym no, padła decyzja, zróbmy coś nowego. Te wszystkie uwagi, to, co się zdarzyło w międzyczasie, jakoś syntetyzujmy, zaadresujmy i, i zróbmy aplikację, która w tej chwili już istnieje i, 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 i działa i którą nazywamy Risk Trackerem dwa zero.
Dwa zero. To już rok ponad chyba.
Tak, w, akurat z Risk Trackerem dwa zero udało się zdążyć na rocznicę RODO. To, to, to była rocznica czwarta. Mieliśmy piątą jakiś czas temu, no więc ponad rok, to, to prawda.
Mhm. Tak.
No i jesteśmy w takim miejscu, że, że, że Risk Tracker dwa zero też już zdobył sobie całkiem pokaźną grupę, nazwę to zwolenników, <laughs> po prostu użytkowników, którzy, którzy zdecydowali się Risk Trackera używać.
Okej.
I cały czas rozwijamy produkt. Będzie okazja, żeby o tym pogadać.
Właśnie.
Mam nadzieję, że zadasz takie pytanie.
No, jakby już jesteśmy w tym miejscu, że czas na to pytanie.
Dokładnie.
Przede wszystkim, jakie korzyści daje Risk Tracker? Mówimy teraz już o tej wersji dwa zero, tak? Tej najnowszej.
Jasne. Pierwszą podstawową jest to, że możesz zbadać siebie jako administratora, czyli zobaczyć, jakie masz procesy biznesowe, opisać je, wygenerować rejestr czynności przetwarzania lub rejestr kategorii czynności przetwarzania. To jest dokument, który ty jako administrator musisz prowadzić.
Okej.
I oczywiście możesz to robić w Excelu, ale Risk Tracker daje to niemalże z automatu. I po drugie, oczywiście wykonać tę analizę ryzyka, czyli pokazać, że przeanalizowałeś wszystkie aspekty wpływające na bezpieczeństwo przetwarzania danych osobowych, że wiesz, jakie tam się pojawiają zagrożenia, że jeśli te zagrożenia istnieją, to potrafisz je zabezpieczyć, czyli stosujesz środki różnego typu przeciwdziałające tym zagrożeniom, znasz wartości ryzyk różnego typu i tym samym jesteś pewien, że wszystkie twoje procesy biznesowe są odpowiednio zabezpieczone.
Okej.
Czyli masz dwie korzyści. Po pierwsze, prowadzisz te rejestry, które należy, należy prowadzić i po drugie, i to jest jakby jeden spójny proces. Prowadzisz analizę ryzyka, czyli masz też te, to, to narzędzie, ten instrument, który umożliwia ci wykazywanie zgodności, rozliczalności. Oprócz tego oczywiście no, tych korzyści jest dużo więcej. Chociażby to, że możesz pracować w grupach, że z Risk Trackera mogą korzystać użytkownicy z różnymi uprawnieniami. W związku z tym, po pierwsze, możesz tą pracę rozdystrybuować, jeśli masz wiele czynności w rejestrze czynności przetwarzania, to możesz to robić, to możesz to robić większym, większym zespołem, czyli przyspieszyć swoją pracę. Po drugie, tych użytkowników, oni niekoniecznie muszą być wewnętrzni w organizacji.
Okej.
Mogą być zewnętrzni. Dzięki temu w tej chwili Risk Tracker dwa zero jest taką platformą komunikacji. Platformą komunikacji administratora, na przykład z jego procesorami, po to, żeby obie strony mogły wykazać zgodność, po to, żeby administrator zobaczył, jak są zorganizowane procesy u procesora i po to, żeby procesor mógł pokazać administratorowi, na rzecz którego świadczy usługi, jak pewne swoje standardowe usługi realizuje. Mamy takie wdrożenia, gdzie tak to właśnie działa.
Wiesz co, tutaj od razu mi się nasuwa pytanie, bo potencjalni klienci mogą się zastanawiać nad tym, kto jest odbiorcą Risk Trackera. Kto może z niego korzystać? Czy to musi być osoba, która jest wyspecjalizowana w ochronie danych osobowych?
Mhm.
Czy to musi być inspektor ochrony danych osobowych, czy nie? Jak to wygląda?
Tak naprawdę z Risk Trackera powinien korzystać każdy podmiot przetwarzający dane. Przedsiębiorcy mali, średni, wszystkie duże podmioty, grupy kapitałowe i tak dalej. Ale Głównymi odbiorcami czy użytkownikami G D P R Risk Trackera są, tak jak wspomniałeś, inspektorzy ochrony danych osobowych. I to są tacy, którzy pracują na rzecz konkretnego administratora. Używają Risk Trackera, żeby opisać czynności tego administratora. To są także inspektorzy ochrony danych osobowych, którzy świadczą tego typu usługi na rzecz wielu administratorów.
Okej. Ze-, jakby zewnętrzni.
Dokładnie. Dzięki temu, że, że mają wszystko w jednym miejscu, są w stanie, standaryzując pewne, pewne czynności, na przykład dużo szybciej wykonywać usługi. Ale także specjaliści z zakresu I T, z osoby związane z bezpieczeństwem przetwarzania danych osobowych, bezpieczeństwem informacji. No, to G D P R Risk Tracker jest systemem dla osób mających elementarne pojęcie o ochronie danych osobowych. Tak?
Okej.
Przy czym uważam, też chyba taka była intencja RODO według mnie, żeby ta świadomość ochrony danych osobowych u wszystkich podmiotów, pracowników, personelu jakaś na jakimś minimalnym poziomie, poziomie była. Risk Tracker porządkuje opis czynności, w, układa to w kroki, te kroki są podzielone na grupy, w związku z tym ta wiedza, ten poziom twoich kompetencji jest relatywnie niewielki. Poziom, który potrzebny jest do tego, żeby pracę zacząć.
Czyli tak naprawdę ktoś, kto, nie wiem, jest nową osobą w organizacji, dostał stanowisko inspektora ochrony, ochrony danych osobowych, jest w stanie z Risk Trackera skorzystać jako aplikacji?
Tak, tak. To i, i tu jakby to oznacza kilka rzeczy. Po pierwsze, sam proces rejestracji zajmuje dosłownie kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Risk Tracker jest aplikacją webową, dostępną przez przeglądarkę. Masz internet, masz komputer, masz Risk Trackera, rejestrujesz się, możesz sobie z, z pełnej funkcjonalności przez co najmniej czternaście dni bez żadnych zobowiązań korzystać. Ma w sobie zaszytych kilka takich elementów przyspieszających pracę. Po pierwsze, możesz sobie stworzyć rejestr czynności na podstawie szablonów, które są gotowe w aplikacji.
Okej.
Tam co najmniej kilkanaście ogólnych szablonów typu rekrutacja, zatrudnianie pracowników, marketing, obsługa posprzedażowa, reklamacje, tego typu procesy, które u większości administratorów się pojawiają, można sobie od razu włączyć i dostosować do swoich potrzeb. Po drugie, jest cała masa materiałów w postaci wideo tutoriali, które pokazują no, na bardzo szczegółowym poziomie, jak z Risk Trackera korzystać. Jest taki film, który pokazuje w ogóle, jak zacząć, jak stworzyć swojego pierwszego administratora, dodać czynność. Kilka dosłownie podstawowych kroków, żeby pracę rozpocząć. Są filmy opisujące krok po kroku, jak dany proces biznesowy, jak daną czynność przetwarzania opisać w Risk Trackerze, co trzeba zrobić. To wszystko sprawia, że ta bariera wejścia to jest, powiedziałbym, relatywnie niewielka.
Oczywiście pamiętamy o tym, że wykazujemy się rozliczalnością, czyli pewnego rodzaju jednak rzetelnością i dbałością o, o detale. Trochę czasu na to trzeba, Jarek, poświęcić, ale tworząc Risk Trackera skupiliśmy się na tym, żeby ten, który opisuje proces, ten, który wykonuje analizę ryzyka, ten, który całą tę pracę w Risk Trackerze przeprowadza, żeby nie skupiał się na tym, jak to robić, tylko żeby krok po kroku, niemalże prowadzony za rękę, wypełniał, opisywał i na samym końcu dostał wnioski.
Okej.
Tak? Bo w G D P R Risk Trackerze mamy raporty, które bardzo szczegółowo opisują ten nasz zanalizowany proces i mówią, ok, tu jest dobrze, a to musisz poprawić. I mówią to na poziomie takim, nazwijmy to ogólnym, co się dzieje, jeśli ryzyko jest takie, co powinieneś formalnie zrobić, i na poziomie bardzo konkretnych czynności. Na przykład twoje zagrożenia materializujące się w czynności, gdzieś jest ich za dużo, mają zbyt duże prawdopodobieństwo, potrzeba ci więcej zabezpieczeń.
Okej.
Albo masz taki zestaw danych osobowych, który powoduje, że ta czynność jest bardzo podatna na zagrożenia. Powinieneś lepiej ją zabezpieczyć, ewentualnie zastanowić się, czy te wszystkie dane są potrzebne, żeby tę czynność prowadzić. To są tego typu, tego typu rekomendacje.
Rozumiem.
A poza tym masz dowód, jeśli zdarzy się, zdarzy się jakaś kontrola.
Uprzedziłeś moje pytanie, <clears throat> które chciałem zadać.
<laughs> Okej. Zadawaj, proszę bardzo.
Po co to wszystko?
Po co to wszystko? No właśnie, to, to wrócę jeszcze do początku. Nie mamy jawnych wytycznych. Takie checklisty, co masz zrobić, żeby w przypadku, kiedy przyjdzie kontrola, zgłosi się do ciebie prezes urzędu i powie, ok, Jarek, pokaż mi swoje czynności przetwarzania, pokaż, jak jesteś gotowy czy zgodny z RODO.
Okej.
W związku z tym, no pierwsza korzyść jest taka, że jeśli przejdziesz przez te procesy, jeśli je uzupełnisz i zrobisz to na podstawie tych naszych kroków, naszej metodyki, naszego sposobu, to, to po pierwsze mamy ten opis. Tak? Czyli jest jakiś dokument, czy zbiór, dokument, zbiór dokumentów, który może posłużyć do tego, żeby wykazać się rozliczalnością.
Okej.
W przypadku kontroli pokazujesz te wszystkie swoje czynności wypełnione w Risk Trackerze. One są na tyle opisane, że kontrolujący ma komplet informacji od najbardziej ogólnych poprzez najbardziej szczegółowe i na podstawie tego jest w stanie stwierdzić w porządku wszystkie aspekty związane z bezpieczeństwem, ale też z formalnym przetwarzaniem danych osobowych, kwestie, wiesz, legalności, odpowiedniego czasu przechowywania, czyli tak zwanej retencji, kwestie powierzeń, kwestie umów powierzenia, kwestie transferów danych do, do, do krajów poza europejskim obszarem gospodarczym.
Mhm.
To wszystko jest opisane.
Okej.
W związku z tym Ten kontrolujący ma komplet informacji, a z punktu widzenia administratora ten komplet informacji właśnie wykazuje odpowiednią rzetelność, odpowiednio szczegółowe podejście do tematu, czyli mamy coś, narzędzie, instrument, który pozwala wykazać zgodność, kontrolującemu pozwala zrozumieć, jak to zostało zrobione, czyli cała metodyka jakby w pojedynczym raporcie, każdym jest odpowiednio opisana, a oprócz tego mamy te dwa dokumenty, które RODO wymaga bezpośrednio, czyli rejestr czynności przetwarzania i rejestr kategorii czynności przetwarzania, bo w Risk Trackerze możesz opisywać i procesy administratora, i procesy procesora, czyli tego podmiotu, tego podmiotu przetwarzającego.
Okej.
Innymi słowy, masz w jednym miejscu komplet dokumentów w postaci elektronicznej, nie musisz tego drukować, nie musisz tego kłaść na półkę, możesz to w każdej chwili update'ować po to, żeby było aktualne. Masz komplet informacji, które umożliwiają wykazanie rozliczalności.
Okej. Myślę, że to jest bardzo istotne, ale też mi od razu krystalizuje się kilka takich sformułowań. Popraw mnie, jeśli się mylę. Dla inspektora ochrony danych osobowych bardzo duże ułatwienie.
Tak.
Prostota, edycja, wszystko w jednym miejscu, praca zespołowa. Ale dla administratora danych osobowych to z tego, co mówisz, rozumiem, że to jest bezpieczeństwo, że to jest jakaś e, transparentność tych procesów, które u niego w organizacji zachodzą. I no nie byłbym sobą, jakbym nie powiedział, że jest to pewnego rodzaju konkurencyjność, czyli taki administrator, który prowadzi taki rejestr, e, korzysta z aplikacji, jest w stanie nawet podmiotom, z którymi chce współpracować, rozumiem, że udostępnić informacje, w jaki sposób u niego te dane są przetwarzane. Dobrze to rozumiem?
Dokładnie tak. Ta kultura RODO, i chciałbym, żebyś o kulturę RODO mnie jeszcze zapytał, ta kultura RODO powoli powstaje.
Okej.
To, świadomość podmiotów danych tego, że jeśli będą zgodni, jeśli wykażą trochę inicjatywy, jeśli opiszą te procesy, to da im to przewagę konkurencyjną, to się powoli pojawia. Mamy takich klientów, którzy ten element zgodności, to, że mogą sobie przybić stempel Risk Tracker czy RODO Ready, traktują jako element ofertowania, jako element pokazywania właśnie swojej przewagi konkurencyjnej, nawet powiedziałbym innowacyjności.
Okej.
RODO nadal jest czymś innowacyjnym, tak?
No tak, tak, tak.
Ale wspomniałeś też o transparentności. Tak, wszystko jest opisane, nie trzeba tego tworzyć, nie trzeba tego opisywać ad hoc, kiedy klient zapyta cię, a jak u was z bezpieczeństwem informacji? Czy jesteście zgodni z RODO? Masz to po prostu, tak?
Okej.
Więc tak, to buduje przewagę konkurencyjną. Możemy dyskutować, jak to się przekłada na, na na biznes, ale jeszcze raz powtórzę, klienci, duzi klienci Risk Trackera korzystają z niego właśnie po to, żeby pokazywać tę, tę zgodność i y, używać tego argumentu jako przewagi konkurencyjnej.
Super. No to powiedz, Wojtku, jak jest z tą kulturą RODO?
W zasadzie od samego początku, od tej wersji pierwszej, staraliśmy się oprócz doskonalenia naszego produktu, oprócz tego, żeby on adresował niezbędne potrzeby związane z RODO, także poprzez serię webinarów, spotkań, konferencji, wystąpień, przede wszystkim doktora Dominika Lubasza, a, ale też wszystkich specjalistów z zespołu RODO Kancelarii, a także poprzez tworzenie materiałów wideo, poprzez prowadzenie właśnie takiej serii bezpłatnych webinarów, żeby tę kulturę e, tworzyć, żeby propagować wiedzę, żeby dzielić się tym, co wiemy, z tymi, którzy RODO są zainteresowani, ale też z tymi, którzy nie do końca wiedzą jeszcze, jak zacząć. W związku z tym, oprócz tego, że jest Risk Tracker, jest cała seria też dostępnych na, na, na naszym kanale na YouTubie, czy na kanale mm, kancelarii, wystąpień ludzi związanych z Risk Trackerem, poruszających różnego typu tematy, tak? Czy czysto techniczne związane z aplikacją, czy z konkretnymi tematami jak RODO w H R, RODO w jednostkach samorządu terytorialnego, RODO w edukacji. E, więc staramy się równolegle z rozbudowywaniem aplikacji tworzyć właśnie kulturę RODO, tak?
Super.
Pewnego rodzaju no, dobrą przestrzeń do tego, no, żeby, żeby to RODO nazwać potworem, tak, oswoić.
Oswoić potwora. Wojtek, ostatnie tak naprawdę pytanie w tym odcinku to jest, jak widzisz przyszłość Risk Trackera i jak on się zmienia, bo ostatnimi czasy dość sporo nowych funkcjonalności pojawiło się, a przede wszystkim, jak to ładnie kiedyś powiedziałeś, Risk Tracker stał się kosmopolitą, tak?
Od jakiegoś czasu Risk Tracker występuje w dwóch wersjach językowych, polskiej i angielskiej. Za chwilę tych wersji będzie więcej, stosownie do tego, jak zidentyfikujemy potrzeby. Natomiast to, to, co się zadziało, to faktycznie taka internacjonalizacja aplikacji, przy czym ona jest skonstruowana w ten sposób, że możesz tworzyć sobie swoje czynności, aktualizować dane słownikowe, czy, czy zarządzać tymi danymi, które są w, wewnątrz aplikacji i służą do, do, do działania tej całej naszej metodyki. Możesz to robić w różnych językach. W związku z tym tak naprawdę możesz mieć interfejs aplikacji po angielsku, a tworzyć sobie czynności po czesku, węgiersku, w każdym dowolnym języku.
Okej.
Co to oznacza? Że nie tylko czeski, węgierski, hiszpański, francuski, niemiecki administrator danych może tworzyć swoje rejestry, ale duże grupy kapitałowe, takie, które mają międzynarodowe oddziały, mogą na jednym spójnym narzędziu pracować. To też już się dzieje, trochę mogę zdradzić kuchni. I klienci tworzą sobie swoje rejestry w angielskim języku, a potem propagują je na wszystkie swoje lokalne języki. Tak? Czyli jakby dzięki temu, że stworzyliśmy tłumaczenie aplikacji, ale takie dosyć zaawansowane, Risk Tracker staje się jeszcze bardziej globalnym narzędziem do pracy w wielojęzycznych środowiskach. To jest jedna rzecz. I oczywiście dużo w międzyczasie rzeczy się zadziało i, i, i pojawiają się nowe funkcjonalności. To, co mogę, to, co mogę powiedzieć, to, że staramy się no, co najmniej raz w miesiącu mniejszą, większą zmianę wprowadzić i oczywiście chwalimy się tym na naszych mediach społecznościowych, w naszych kanałach. Więc warto to śledzić.
Czyli co? Przed Risk Trackerem cała Europa stoi otworem.
Tak.
Bardzo mi się to podoba.
<laughs> Tak. Musiałem się chwilę nad tym zastanowić. Mam tę wizję w głowie. Tak, RODO obowiązuje w całej Unii Europejskiej i, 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 i faktycznie mamy taki plan, żeby spróbować zeksplorować na inne niż polskie rynki.
Super. Wojtku, dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Dziękuję. No, dzięki.
Wam również dziękujemy. Śledźcie nasz kanał, oglądajcie kolejne nasze odcinki na naszych podcastów. Do zobaczenia.
Dzięki, hej.
Nie musisz tam kliknąć. Pozdrawiam babcię, dziadka. No dobra, to dograjmy.
No.
Tylko patrz, tylko teraz jesteśmy z innych perspektyw.
Okay. Nie, musimy od początku.
Nie wiem, czy nie... Od początku. Pozdrawiam babcię, dziadka.
Okay. Nie, musimy od początku.
Nie wiem, czy nie... Od początku. No dobra, to dograjmy. Dobra, to jedziemy. Trzy, cztery. Cześć.